Witam. Tym razem taka ciekawostka GEOS i Super C P U. No powiedzmy w latach dziewięćdziesiątych było to C P U, teraz C P U.
thirteen fifty-one uh, is kinda like a pair of paddles sending an analog signal, while an Amiga mouse is actually sending a more, uh, digital signal, which twenty.
No, zachęcam do obejrzenia filmu. Można zobaczyć, jak szybki może być C sześćdziesiąt cztery.
Okay, and here's a fill option. Let's try and fill it with blue,
To jest chyba najlepszy przykład. Dla niezorientowanych możemy tu sobie włączyć napisy.
and let's fill it at one megahertz.
Tu wybieramy, w jakim języku. I szukamy polskiego. Zwykle jest.
Huh, okay, and let's undo that and back to twenty megahertz and try that again. There you go.
No gdzieś tu zniknął polski.
So we could go on and on with GEOS, but I think it's pretty obvious what a huge boost in usability the Super C P U has.
Chyba na początku będzie.
And again, for somebody who was already invested in GEOS, between the hardware, and they may have paid quite a bit of money for software for different apps, applications for GEOS.
O. Jako że był używany jest na początku. Czemu o GEOSie tu wspominam?
They may have been just familiar with how to use GeoWrite or GeoPaint, and then to be able to
Znaczy, na filmie się wspomina, a ja podkreślam to. Otóż chodzi o to, że GEOS powstał w zasadzie szybciej niż mieliśmy okienka na, na Windowsie. Mowa o Windowsie trzy jedenaście, trzy zero jeden. Commodore już miał, a pecety mogły pomarzyć o tym. No nie działało to super szybko niestety. Wtedy jeszcze nie było tej karty z tym prockiem, który tu jest pokazywany. No jedynie ratowało sytuację Commodore sto dwadzieścia osiem, który pracował wtedy z prędkością z zegarem dwa megaherce, czyli w przybliżeniu dwukrotnie szybciej niż, niż C sześćdziesiąt cztery. Dlaczego w przybliżeniu? To jak obejrzycie cały ten film, to się wyjaśni, dlaczego to przyspieszenie nie jest takie, tako, takie same jak zegar szybszego procka. To wynika z układów specjalizowanych, głównie z układu graficznego, odświeżania pamięci. To wszystko ma wpływ na wydajność.
Teraz się czasy zmieniły, działa to ciut inaczej, ale generalnie można przyjąć, że dwa razy szybszy procek nie będzie działał dwa razy szybciej w praktyce. Będą ograniczenia innej części systemu. To wszystko chciałem tylko Was zainteresować, no, powiedzmy starociem, który w tamtych czasach wcale nie był taki zły. Jak się film podobał, to oczywiście łapki w górę, subskrypcje, kawy, wsparcie kanału. Do usłyszenia.